Kiedy pokażesz twarz?
Czy planujesz pokazać twarz?
Czy pokażesz kiedyś swoją twarz?
Czy są plany o pokazaniu buźki?
Planujesz pokazać swoją twarz?
Pokażesz twarz? Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a dzisiaj po raz pierwszy zrobię takie prawie normalne Q&A. Poprosiłam was o pytanie lub założenia na mój temat, dostałam tego bardzo dużo i nie odpowiem na wszystko, ale na jakąś małą część na pewno. Nie przedłużajmy. Patoluś 123. Jak twoi znajomi zareagowali, jeśli w ogóle do tego doszło? I jak do tego doszło, nie wiem. Na twoją twórczość. Pozdrawiam cieplutko wszystkie papuszki, ja też cię pozdrawiam. Z moich znajomych spoza YouTube'a wiedzą o moim kanale dwie osoby. Jedna kompletnie nie śledzi tego, co się dzieje na polskim YouTubie, a druga w sumie mnie popchnęła do założenia kanału, ale nie mamy jakiegoś bliskiego kontaktu. Także odpowiadając, mój kanał nikogo nie obchodzi, a reszta o nim nie wie. Słyszałaś o programie
O tym się nie mówi?
Co o nim myślisz? Nie słyszałam, nikt mi o nim nie powiedział. Chyba się o nim nie mówi. Harley Quinn. Porapujesz? <clears throat> Siemcia. Tu Dramcia na majku. Rozkręcamy tą imprezę. Mhm. Ej, Harley Quinn, nie będę rapować, bo rap jest dla takich jak ja, czy ona, jak ona ją, czy cała rodzina, bo jedyne co tu robię, to za dużo przeklinam, ej. Żaden rap, tu żadna poezja, mogę tak nawijać i nie przebierać w wersach, ale co wyniesiesz, to od ciebie zależy, czy ty w Boga, czy ty w ptasi rapu wierzysz, bang. Bang, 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 żaden gołąb nie zdechł. Bang, bang. <laughs> A jestem pojebana. Czy miałaś kiedyś styczność z jakimś youtuberem w prawdziwym życiu? Tak, ostatnio widziałam nowego hejtera na żywo i prawie mnie podeptał, bo tak machał kamerą, kurwa, mi przed ryjem. Ale wybaczam. Już wróciłam ze szpitala, już jest okej. Lubisz swój głos? Bardzo go nie lubię. Chciałabym mieć ciekawą barwę, ładną dykcję i w ogóle coś porobić w dubbingu, bo mnie to kręci, ale póki co się na to nie zapowiada.
Jagoda, spacja, wykrzyknik, wykrzyknik.
Nie uważasz się za typową amatorkę w komentowaniu, bo jak wiesz, na polskim YouTubie nie brakuje ludzi, co komentują filmy innych ludzi? Nie do końca rozumiem, czy to jest pytanie, czy założenie, że uważam się za amatorkę, albo się nie uważam. Ogólnie ja siebie nie kategoryzuję do żadnej z grup, po prostu sobie komentuję filmiki, wrzucam swoje przemyślenia i humorek. Na pewno dużo się nauczyłam, od kiedy zaczęłam nagrywać, ale ja to rozpatruję w zupełnie innym spektrum. Uważasz, że dużo osób przybyło po filmie Taniec z docinkami? Uważam, że dużo osób przybyło po filmie o drugiej twarzy, bo ten filmik był tydzień dosłownie przed tym o Tańcu z Gwiazdami i przez to, że wtedy algorytm mnie podłapał, to więcej osób zobaczyło Taniec z docinkami, więc wydaje mi się, że dużo osób przyszło z tego filmiku, ale z Tańca z Gwiazdami na pewno też sporo ich przybyło. Czy ktoś wie, kim jesteś? A czy ty wiesz, kim jesteś? Może jesteś zahibernowaną papugą, której mózg jest podpięty pod urządzenie imitujące ciało człowieka? Opowiedz jakąś zabawną historię związaną z twoim dzieciństwem. Okej, czas się upokorzyć, jak zwykle zresztą na tym kanale.
Jak byłam mała, to przyjechała do mnie kuzynka. I my na ogródku mieliśmy taką huśtawkę i obok drabinkę zamocowaną na drzewie. I ja bardzo chciałam się popisać przed tą kuzynką, więc weszłam na tą drabinkę i do niej krzyknęłam.
Nie wiem, o chuj mi chodziło. Co ja chciałam jej pokazać, że nie wiem, umiem trzymać się drabinki? No wow, no prawie jak pierwszy człowiek w kosmosie.
To nie było planowane, ale najpierw uderzyłam w huśtawkę, odbiłam się, uderzyłam o drzewo, potem znowu uderzyłam w huśtawkę, ześlizgnęłam się, już nie miałam siły i po prostu spadłam na ziemię. Zespół weselny Maciek i Karolina. Czy masz czasem tak, że patrzysz na swoje stare filmy i myślisz, że coś dało się zrobić lepiej, albo w ogóle inaczej, czy twoje zdanie pozostaje takie same, podobne? Przede wszystkim macie cudowną nazwę kanału. Ja myślę, że każdy film mogłabym zrobić lepiej, ale zrobiłam go najlepiej, jak umiałam na tamten moment. No i po niektórych komentarzach czy rozmowach zmieniał mi się nieco punkt widzenia, ale mam na uwadze to, że ja wciąż działam dość krótko jako kanał komentary i cały czas się uczę. Kto robi miniaturki do twoich filmików? Ja sama robię sobie miniaturki, ja robię montaż do filmów, ja robię wszystko w moich filmikach. Wolisz nagrywać filmiki bardziej poważne czy komediowe? Pozdrawiam, Dorota. Ja też Cię pozdrawiam, Dorotko. Lubię nagrywać coś, z czego sama się mogę pośmiać, ale jeśli takich treści jest za dużo, to mam taką potrzebę detoksu od tego. I wtedy robię takie poważniejsze filmy, ale w drugą stronę działa to tak samo, bo jak robię ich za dużo, to muszę odpocząć psychicznie. Więc no nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie. Dramciu, czy zrobisz kiedyś odcinek z prostracją?
Halo?
Halo, Stachu? Nagramy coś kiedyś razem?
No możemy coś razem nagrać. Spoko, nie ma problemu.
Oki. Orzesziks. Czy lubisz orzechy? Orzesziks? Uwielbiam orzechy. Dzisiaj jadłam arachidowe solone, ale tak to moimi ulubionymi są pistacje. Mua, pychotka. Masz kolorowe włosy? Mogę wam się do czegoś przyznać, jeśli farbowane oznaczają kolorowe, to tak, mam kolorowe włosy. Dramciu kochana, lubisz pierniczki? To bardzo ważne pytanie i dziękuję, że pytasz. Otóż słuchajcie, mam historię, jak mnie oszukano. Byłam sobie w Auchan i pomyślałam, że zjadłabym sobie pierniczki, tylko żeby one były nadziewane. No to sobie wchodzę i co widzę? No wejdźmy, zobaczmy. Co widzę? No jak to co?
No kurwa, no pierniczki z truskawkami.
No to ja sobie tam wzięłam takie pierniczki i poszłam do kasy, tak? Jestem w domu. Otwieram. Zaczynam konsumpcję. I co? I gówno. One nie były nadziewane. One nie były kurwa nadziewane. No taka zła byłam.
I to wcale nie tak, że ja nie umiem czytać.
Tam wcale nie było napisane, że są o smaku, a nie, że są z nadzieniem. Wcale tak nie było. Czy planujesz pokazać twarz? No kochani, czekaliście.
Tak, planuję pokazać twarz, ale jeszcze nie powiem wam na kiedy. Chciałabym to zrobić w taki sposób, abym ja była zadowolona, abyście wy też byli zadowoleni. I na pewno, nawet jeśli bym pokazała twarz, to nie odeszłabym od papugi. Także nie obawiajcie się, spodziewajcie się niespodziewanego. Jurisia Misia. Czy masz jakąkolwiek nadzieję, że to, co robisz, może kogoś umoralnić, czy wprowadzić jakąkolwiek zmianę w jego życiu? Czy robisz wszystko czysto z pasji do samego tworzenia? Pozdrawiam. Ja też Cię pozdrawiam. Co do pytania, to początkowo chyba bardziej myślałam o takim umoralnianiu, bo dopiero wchodziłam w ten świat i jeszcze nie do końca go rozumiałam. Dzisiaj przede wszystkim chcę dostarczyć rozrywki i przekazać mój punkt widzenia. Jeśli kogoś on zainspiruje do refleksji nad danym problemem, to super. Przede wszystkim chciałabym, aby ludzie myśleli sami, a nie wyręczali się youtuberami. Jak się czujesz z hejtami? Masz ich dużo? Czy ja mam hejty? Ja i hejty? Nie, no co ty. Kto by mnie hejtował? Czy planujesz wrzucać odcinki częściej? Bardzo bym chciała wrzucać nawet 2 odcinki w tygodniu, ale wiem, że na ten moment nie jestem w stanie. Ja wszystko montuję i czasami zajmuje mi to naprawdę dużo godzin. Szukanie materiałów też bywa czasochłonne, napisanie skryptu też swoje zajmuje, a ja mam taki content, że no nie jest on tylko posadzeniem dupy na krześle i mówieniem czegoś z głowy bez żadnego przygotowania. Przynajmniej w moim przypadku tak to nie wygląda. Uwaga, pytanie spoiler. Jak się dowiedziałaś o tym, że święty Mikołaj nie istnieje i jaka była twoja reakcja? To jest też...
Gruba historia.
Słuchajcie, słuchajcie, ja jak byłam mała, poszłam do koleżanki i miałyśmy napisać list do świętego Mikołaja. No i wiecie, co ja mogłam sobie zażyczyć? Pomyślcie, ja nie umiem latać. Ja już wiem, że wiecie. No jasne, że kurwa, no chciałam latającą miotłę, co innego może chcieć mała papuga. No i ja sobie napisałam list, że chcę latającą miotłę, a ta koleżanka napisała coś takiego normalnego, jakiś komputer? No i ona zobaczyła mój list i mnie wyśmiała. I ja wtedy w ogóle się dowiedziałam, że co, że święty Mikołaj nie istnieje i ja nie dostanę miotły? I nie dostałam. Było mi przykro. I ja to do dzisiaj pamiętam. Czemu ja kurwa takie rzeczy pamiętam? Mam wrażenie, że jesteś mega chamska, masz dużo znajomych i jesteś queen. To jest super założenie, które w moim odczuciu,
Jest kompletnie nieprawdziwe.
bo ja uważam się za osobę dość mocno empatyczną, do której zawsze można zadzwonić, jeśli ma się problem i ja zawsze wysłucham o każdej porze. Z racji też na to, że już się nie uczę, to nie mam wcale znajomych zbyt wielu. I nie uważam się absolutnie za queen. <laughs> Jakby to jest chyba ostatnie określenie, które do mnie pasuje. Ale dziękuję za założenie, bo jest bardzo ciekawe. Dlaczego przed wejściem do ptasiego baru jest jakiś gołąb? Czekaj, co?
Z kim najbardziej chciałabyś nagrać jakiś materiał? Nie mam żadnej osoby, z którą o Jezu, jak ja bym chciała nagrać. Jest wiele osób, z którymi o Jezu, ja bym chciała nagrać. Ja czekam, halo. Moja skrzynka jest pusta. Dlaczego nikt nie chce ze mną <laughs> nagrywać? Czekam. Chodź się przytulić. Wszystkich was na koniec tulę, ściskam mocniutko i całuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Odsyłam na mojego Instagrama, fanpage'a i inne strony. Bez odbioru.